Witam Was bardzo serdecznie na kanale Inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale powiemy sobie troszeczkę o evencie Antwerp, który jest moim zdaniem fajnym eventem pod inwestycje i jego cena moim teraz jest na dużych spadkach, więc można sobie tam coś dokupić, poinwestować i więc zapraszam do oglądania. Na wstępie materiału zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale, bo wiem, że ponad osiemdziesiąt pięć procent, który ogląda właśnie ten materiał, nie subskrybuje tego kanału. Wiem, że to Cię nic nie kosztuje, ale jeżeli klikniesz, no to wiesz, motywacja od razu wzrośnie, jakieś lepsze materiały będą zawsze e, organizowane. Jeżeli posiadasz jakieś pytanko dotyczące jakiejś inwestycji, czy powiedzmy za ile coś kupić, czy opłaca się to sprzedać, zadaj pytanie, chętnie Ci na nie odpowiem. Pamiętaj o łapeczce i lecimy z tym materiałem. To tak, zacznijmy sobie od Antwerpu, który jest dosyć popularny. Dużo osób takich, można powiedzieć, mniej, e, <clears throat> mniej osób takich, można powiedzieć, inwestycyjnych, czyli to powiedzmy taki przeciętny Kowalski, ma pewnie kupione kilka kapsułek i trzyma sobie w magazynach, żeby po prostu później sobie fajnie wzrosnąć na wartości. Zacznijmy sobie o pretendenta. Jest on do kupienia za dwa dwadzieścia pięć. Jak widzimy, cena z powiedzmy dwóch pięćdziesięciu spadła na dwa dwadzieścia. Czym ten spadek jest spowodowany? Tym, że ludzie po prostu się wyprzedają na rzecz jakiegoś... E, po prostu ludzie wyprzedają się z na przykład Antwerpu, żeby kupić sobie ten nowy event, który wyjdzie. Albo też lubią, po prostu nie chcą ryzykować i po prostu wolą sobie teraz sprzedać za te dwa złote. dwa pięćdziesiąt powiedzmy, czy tam dwa dwadzieścia, jak sobie to sprzedawali. I później sobie nie stracić, bo może być taka sytuacja, że ten pojemnik będzie kosztował powiedzmy złotówkę, albo tam powiedzmy, przysłowiowo mówię. Więc to wszystko zależy od tego, jak właśnie te naklejki będą wyglądać i jak to wszystko się rozwinie. No po prostu jedni po prostu chcą ryzykować i po prostu sobie trzymają wszystko, ale może być taka sytuacja, że w ciągu jednej nocy stracimy wszystko, co zyskaliśmy, więc wszystko się może stać. Ale są też osoby, które nie chcą w ogóle ryzykować i jeżeli mają właśnie takie inwestycje, że typu Paryż i tak dalej, no to jak widzimy, są dosyć mocne spadki, a jest to spowodowane tym, że ludzie po prostu wolą to sprzedać, mieć święty spokój, niż później sobie to sprzedać za powiedzmy pięćdziesiąt procent ceny tej, która była na rynku. Więc moim zdaniem, jeżeli chcesz zaryzykować i po prostu nie boisz się ryzyka, a wiesz, że na pewno te pojemniki w przyszłości wzrosną swojej wartości, no bo wiadomo, to jest Antwerp, to jest dosyć fajny event, dosyć popularny, jest tego dosyć mała ilość sztuk na rynku teraz wystawiona. Mamy du- dużo osób ma na pewno w to poinwestowane, twój kolega, twój znajomy i tak dalej, na pewno mają to poinwestowane, dużo inwestorów również to inwestuje. Ja osobiście mam dokupione około trzydziestu do czterdziestu sztuk właśnie tego, e, głównie legend i na tym się opieram swoje inwestycje. Kupowałem to tam powiedzmy po około trzech złotych i tak dalej. Jakoś tam cena się mocno e, na razie nie różni. E, spadki są tu, a ten pojemnik kosztował w najwyższym momencie prawie dziesięć złotych, więc teraz jest ogromny spadek, ale na pewno w przyszłości on będzie wzrastać swoje wartości, więc jest to też powód pod inwestycje. E, jeżeli chodzi o to, na przykład po ile takie pojemniki kupić, no to kupcie sobie to powiedzmy w jakimś fajnym dołku, typu poczekajcie jeszcze kilka dni, tak powiedzmy do Soboty, niedzieli. Zobaczcie, jak sytuacja się rozwinie i kupcie to za maksymalnie dwa pięćdziesiąt, dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści, zależnie od pojemniku. Jeżeli jakiś pojemnik masz na oku i nie wiesz, za ile go kupić, no to napisz komentarz, chętnie ci na niego odpowiem. E, za ile coś kupić i tak dalej. Wszystko znajdziesz. Pole komentarzy jest otwarte. Dziękuję, że obejrzałeś ten film do samego końca. W sobotę pojawi się materiał dotyczący już troszeczkę innej tematyki typu nowego Majora, więc zapraszam do zostawienia suba z dzwoneczkiem, by być na bieżąco i obejrzeć ten film do samego końca. Jeżeli dotrwałeś do, do tego właśnie momentu, napisz komentarz. <clears throat> Pozdrawiamy serdecznie. I to tyle w tym materiale. Do zobaczenia.